Jestem Makasoka, a to jest mój ósmy odcinek z Zagrajmy w grę Terraria z Makasoką. Więc zaczynajmy. Uff, zmęczony jestem strasznie. Jest godzina 20:51. Dobra, mamy. O kurde, noc jest. Za dużo tych drzwi mam. Masakra. Zobaczmy, może możemy coś zrobić. Stół, szczał, łóżko. Tak, dużo ludzi mnie pyta, jak zrobić łóżko, więc już wam mówię. Potrzebujcie to, silk. Robi się to z pajęczyn, które można zdobyć oczywiście w kopalniach różnych. One właśnie jeszcze spowalniają nas, gdy chodzimy, gdy na nie wejdziemy oczywiście. No i 15 drewna, no i wtedy możemy sobie zrobić. Od razu mówię, że dużo trzeba tej pajęczyny zdobyć, żeby zrobić 5 takiego czegoś. Piecyk robi się z 20 stone'a, 40, nie, 44 desek i 3 pochodni. Przepraszam, jak ktoś na mnie na Skype'a napisał, jeśli słyszeliście. No. Nie, fuck, po co ja to brałem? Sorry. Moja głupota nie zna granic. Dobra. Mam... O! Patrzcie. Mam 32. Tutaj jeszcze mam jedno. Tutaj mam diamenty. Dobra, to ja idę szybko oddać rzeczy i widzimy się z samego rana. Się wyśpię. Oh. Tutaj mam moje eko. Tak. Tak. To potrzebuję. Tego nie, tego też nie. Iron ore. Dobra, ja na razie Więc widzimy się rano. Dobra, już jest prawie ranek. Postanowiłem, że dzisiaj zrobimy tak jakby wieżę. Wow. Tylko potrzebuję kamienia. O. Pajęczynka. To się przyda. Właśnie nie wiem, co to jest to. Angel Statue. Tego się nawet położyć chyba nie da. Czekajcie. No. Nie da się. Jak wiecie, to proszę napisać. Zrobimy sobie to z kamienia dzisiaj. Wood się przyda. Szkło też się przyda. Ta. O, mam kamień tutaj troszkę. O, to jest Insert Maximum Life. Przez tyle. Uwaga, znalazłem dwie gwiazdki. I chyba jeszcze jednej będzie mi brakowało do 10. I będzie nice, nice. 9, jeszcze jedna. O, to mam kamienia. Mojego kamienia. Chyba wystarczy, nie? <laughs> Okej, więc ruszajmy. Postanowiłem, że zrobię to po prawej stronie. Wow. Tylko teraz trzeba znaleźć dorodne miejsce. <coughs> Sorry. Jak widzicie, mam głos. Tak. Udało mi się. O, tutaj sobie zrobię. Nad wodą. W nam. Żeby tu trawa mi zarosło. Więc ja zrobię tak. Daję kamień tu. Daję kamień tu. I ziemię oczywiście. O. No i tak. Podłoże będzie z kamienia, więc to możemy wykopać. Nie, za dużo będzie. Tak. Tak powinno być dobrze. Tu będą drzwi. Zapomniałem o drzwiach oczywiście, ale zrobię sobie workbencha. Żeby żadne gówno nie przeszkadzało.
Stąd. A nie stąd. Moje zabezpieczenie. Dobra, więc workbench tu. I dwie porcje drzwi. Ziemia. Raz, dwa, trzy. Kamień. I teraz idziemy tutaj, z drugiej strony. Raz, dwa, trzy. I szybko drzwi. Raz, dwa. I jedziemy do góry. No. Mam może... O Jezu, to platforma, ale to nie starczy. To jest to? Dobra. Mam dużo drewna, więc sobie mogę pozwolić na to. Dajemy sobie tu. Tak też można. I teraz tu. No wchodź, wchodź. Tam. Wiem, że to może być trochę nudny odcinek, no ale nie każdy odcinek może być ciekawy. No what the fuck, man. Jeszcze nie? Tylko pierw sobie zejdziemy. O, Slim już tam czyha. Raz. Dwa. O, myślę, że gdzieś taki wystarczy. Czy nie ma być wieża Eiffla? Co można zrobić? Tak. Anty. Dobra. Teraz tu raz, dwa, trzy. Dobrze? Oki. Doki, doki, oki, doki. Wieża obserwacyjna. O, przy okazji sewala dam jeszcze. Młotek, młoteczek.
I jedziemy. Nie mierzę czasu, więc jakby pod koniec odcinka się zrobiło cięcie, no to wiedzcie, że no, skończyło mi się. O kurde, przedostał się. Aż też ma to. Dzieci, nie oglądać mnie. <laughs> Ty, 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 tym, tym. Tyry, tym, tym, tym. Już mnie ręka boli. Dobra, możemy jechać od spodu. Fuck, tu muszę usunąć ziemię. Ale... Nie no. Dobra, później to usunę. Fail. Tak, i szybko to. I niestety będę musiał usunąć drzwi na chwilę. Tylko na sekundzik. Sekundę. Sekundzik. Sekundzik, no. Ziemię nie potrzebną. Już chyba będzie po 15 minutach, nie? No, więc kończymy szybko. To. No, fucking shit. Dobra, więc to było na tyle dzisiaj, więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Tak, znowu na dziś Jokera, przyzwyczaiłem się już oglądając tego filmiki. Więc do zobaczenia, <laughs> cześć!